Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy wierni, dzisiejsze Słowo Boże przypomina nam prawdę o grzechu pierworodnym i o tym dramacie, który spotkał nas, całą ludzkość od tego momentu, kiedy pierwsi ludzie popełnili grzech. Oto pozbawili nas możliwości oglądania Pana Boga, pozbawili nas darów nadprzyrodzonych, łaski uświęcającej, w której pierwsi ludzie żyli, a nade wszystko nawet pozbawili nas także i naturalnych pewnych cech, które wcześniej mieliśmy, jak większą skłonność do dobrego. Teraz po grzechu pierworodnym niestety nasza natura została mocno dotknięta i przez ten grzech zniszczona. Ale jak się dowiadujemy dziś dzisiejszej Ewangelii i cała dzisiejsza uroczystość nam o tym przypomina, niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny, że Pan Bóg nie zostawił nas w tej beznadziejnej sytuacji. W tej sytuacji, z której nie mieliśmy wyjścia, bo żaden człowiek nie mógł zadośćuczynić za to zło, które grzech pierworodny i później inne grzechy uczyniły między nami a Panem Bogiem. Ale oto Pan Bóg już w raju, kiedy wypędza pierwszych rodziców z raju, obiecuje, że przyjdzie, da nam swoją łaskę. Daje zapowiedź niewiasty, która zrodzi potomstwo i która zmiażdży głowę węża, więc szatana, przez którego popadliśmy w, tako, w, taką, w taką sytuację beznadziejną. Dzisiejsza uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny właśnie mówi o tym, że ten plan, który powziął już wtedy w raju Pan Bóg, rozpoczął się właśnie od niej, od jej poczęcia, bo to Pan Bóg uchronił ją przed grzechem pierworodnym i każdym innym grzechem, by przez nią mógł przyjść na świat Syn Boży, zapowiedziany już w raju, Odkupiciel nasz, Zbawca nas, bez którego dalej byśmy byli pogrążeni w tej beznadziei, w której, w którą wtrącili nas pierwsi ludzie.
W Księdze Rodzaju czytamy te słowa. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Te słowa wypowiedział Pan Bóg do szatana. Dlaczego wypowiedział te słowa do szatana? Dlatego, że szatan, nieprzyjaciel nasz, upadły anioł, ten, który odwrócił się od Pana Boga i także ci, którzy poszli za nim, nienawidzą Najświętszej Maryi Panny. Dlatego, że w momencie, kiedy aniołowie mieli dokonać wyboru, o tym nie dowiadujemy się z Pisma Świętego, bo Pismo Święte o tym milczy, ale z różnych mistycznych objawień, między innymi Sługi Bożej Marii z Agredy, to dowiadujemy się, że aniołowie ujrzeli cały plan Boży jeszcze przed stworzeniem świata, że Pan Bóg zaplanował, że druga osoba wcieli się i przyjmie naturę ludzką i będzie panować nad wszystkim. Lucyferowi i innym, którzy poszli za nim, nie spodobało się to. Odwrócili się od Pana Boga, bo nie chcieli, żeby natura ludzka została tak wyniesiona wysoko. Przecież oni, aniołowie, stoją wyżej w hierarchii stworzeń niż my ludzie. Jakże więc oni mogą służyć i kłaniać się człowiekowi? Ale to jeszcze było za mało. Pan Bóg ukazał, że Syn Boży stanie się człowiekiem za przyczyną kobiety, nieskalanej kobiety, wyróżnionej, tak bardzo wyróżnionej, że wśród stworzeń najwyższej, najwspanialszej, ponad wszystkimi aniołami i świętymi. I Lucyfer już tego znieść nie mógł. Jak człowiek mógł zająć tak wysokie miejsce? I to właśnie dlatego w raju szatan kusi Ewę. Nie kusi Adama, ale kusi Ewę. Chociaż mógł pewnie podobnymi sztuczkami skusić Adama, bo przecież on też był podatny na pokusy, tak jak Ewa. Ale wybrał Ewę, bo nienawidził tej niewiasty, która miała przyjść, a którą zapowiedział Pan Bóg i miała zmiażdżyć jego głowę. To była zapowiedź. I od tego momentu szatan przyjął za punkt, że pozbawi tej wielkiej godności tą ową niewiastę i strąci ją do tego samego miejsca, do którego on sam trafił. I dlatego skusił Ewę, bo nie wiedział, która to niewiasta będzie.
Skusił ją i udał, udał mu się jego plan, ale znowu usłyszał te same słowa, które wcześniej, że przyjdzie niewiasta, która zmiażdży jego głowę, a on ugodzi ją w piętę. A więc wiedział, że to nie ta niewiasta. I od tego momentu szatan nienawidzi Matki Najświętszej, nienawidzi jej czcicieli, nienawidzi wszystkich ludzi, ale najbardziej nienawidzi kobiet. Bo oto kobieta ma go pokonać. Taka jest zapowiedź i ona na pewno zostanie spełniona, bo Pan Bóg zawsze mówi prawdę. I właśnie z tego powodu szatan jest takim naszym nieprzyjacielem, a szczególnie nieprzyjacielem wszystkich niewiast, ale także jeszcze jednej sfery, którą otrzymaliśmy od Pana Boga, której szatan nie otrzymał i żaden anioł. Mamy możliwość przekazywania życia. Żaden anioł nie otrzymał takiej, takiego daru i dlatego szatan nienawidzi nas z tego powodu i dlatego większość pokus dotyczy sfery naszej seksualności. Widzimy, co się dzieje obecnie. Jak szatan przez swoje knowania niszczy sferę przekazywania życia ludzkiego i jak godzi także w kobiety. Oczywiście przed przyjściem Chrystusa i przed nastaniem nauki Bożej było wiele nieprawości na tym świecie i wiele wyuzdania. Można o tym się dowiedzieć z historii. Ale w momencie, kiedy Kościół rozszerzył się po całym świecie, to nigdy nie było takiej sytuacji, w jakiej my żyjemy. Takiego odejścia od Pana Boga, takiego pogwałcenia tego daru, który otrzymaliśmy od Stwórcy, jakim jest możliwość przekazywania życia. To tę sferę szatan niszczy. I dlatego chciałbym, abyśmy mieli pełną świadomość, jak będziemy kuszeni, jakie sztuczki teraz szatan używa, żeby nas zniszczyć. Bo on wie, że otrzymaliśmy od Stwórcy kolejną szansę. Otrzymaliśmy od Niego łaskę miłosierdzia, żeby zasiąść z Nim w Królestwie Bożym. Szatan już tej możliwości został pozbawiony i dlatego on walczy o każdą duszę ludzką, żeby się nam to nie udało.
I w naszych czasach tak niestety rozszerzyły się wielkie grzechy, które obrażają Pana Boga, a z których szatan jest zadowolony. W pierwszej kolejności myślę, że jest to aborcja. Potworny grzech. Bardzo potworny grzech, bo godzi w to życie niewinne, w taką możliwość, jaką dał nam Stwórca, że możemy zrodzić potomstwo, dać nowe życie. Człowiek podnosi rękę na to nowe życie. I jest to potworny grzech, który rozlewa się wszędzie. Drugim grzechem to jest antykoncepcja, a więc chęć stania się jak Pan Bóg. Dzisiejsze święto w języku łacińskim nosi nazwę In Conceptione Immaculata Beatae Mariae Virginis, a więc niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Koncepcja to jest poczęcie, danie nowego życia. Antykoncepcja jest zabronienie, jest zaprzeczeniem, by powstało życie. Chcemy stawiać się na miejsce Stwórcy. Chcemy sami panować nad tą sferą naszego życia, bo idziemy za głosem Lucyfera, który powiedział w raju: nie chcę Tobie służyć. Nie chcę być Tobie poddany. Chcę sam stanowić o sobie. I człowiek, słysząc te podszepty, idzie właśnie w tak, na taką drogę. Kolejnym problemem to jest plaga rozwodów, zniszczone małżeństwa, brak już zawierania małżeństw. To też jest uderzenie szatana. W ogóle zamiana ról, które są w społeczeństwie, kobiet, mężczyzn, pomieszane zupełnie. Jest to kolejny problem wyzwolenia się spod panowania Pana Boga po to, żeby samemu rządzić się sobą. Ale widzimy, i w jakim kierunku i jakie owoce to rodzi. Bardzo negatywne. Coraz większy problem w rodzinach. Porzucone dzieci, brak dobrego wychowania. Niektórzy już są nawet niezdolni, by założyć normalną rodzinę, bo nie wiedzą, co to jest normalna rodzina. Jakże wielkie to spustoszenie sieje. A lekarstwem jedynym na to jest Najświętsza Maryja Panna.
Każda kobieta w sposób szczególny, bo każdy człowiek, ale każda kobieta powinna brać wzór z Najświętszej Maryi Panny, która mówi do Pana Boga: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa, tak jak Ty chcesz, Panie Boże, a nie tak jak ja chcę. Oto wzór dla wszystkich kobiet. Dlaczego tak ważne jest, żeby kobiety naśladowały Najświętszą Maryję Pannę? Dlatego, że to kobiety mają taki duży wpływ na kolejne pokolenia. Wychowanie kolejnych pokoleń przecież zależy od was, od wszystkich matek szczególnie, bo nie tylko oczywiście. Ale wychowujcie swoje dzieci do poszanowania siebie, bo widzimy, że teraz często młode kobiety, młode dziewczyny nie szanują się. Powinny wymagać od mężczyzn szacunku do siebie, a nie traktowania siebie przedmiotowo. Tego trzeba nauczyć. A mężczyzn, czyli młodych chłopców, trzeba nauczyć odpowiedzialności i poszanowania dla innych, zwłaszcza dla kobiet. Bo przecież każdy zapytany, w tym życiu doczesnym oczywiście, kto jest dla nas najważniejszy w tym życiu doczesny, doczesnym, komu najwięcej zawdzięczamy? Każdy powie, że swojej matce. Ona dała nam życie razem z ojcem, ale to ona poniosła trud później naszego noszenia, noszenia nas w łonie swoim, karmienia nas, opiekowania się nami. I dlatego tak ważne, by kobiety brały przykład z Najświętszej Maryi Panny, a nie słuchały tego podszeptu, który szatan, tak jak w raju do Ewy, tak i dzisiaj powtarza: po co będziesz służyć Panu Bogu? Sama wybierz, jak chcesz żyć. Nikt ci nie będzie mówił, komu masz być poddana. Jakże to zgubne. I dlatego módlmy się dzisiaj do Najświętszej Maryi Panny, aby ona królowała nad nami, nad naszymi rodzinami i była najlepszym przykładem dla wszystkich kobiet, a szczególnie dla matek. By matki wszystkie i wszystkie kobiety powtarzały jej słowa Panu Bogu: oto ja, służebnica Twoja, niech mi się stanie tak, jak Ty chcesz. Amen.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek. Polub, wspieraj, podaj dalej.